Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Siemano, siemano widzowie. Dzisiaj gramy, jak widzicie, w hide hide and seeka. O, tak się chowamy, moi drodzy. Okej. To już chyba szuka. Kurczę. Nie. Nie, proszę, nie. Nie. Nie, co ja zrobiłem? Aha, czyli teraz się po prostu trzeba zabijać innych. Dobra, lecimy, lecimy. No, tam tu nikogo nie ma. Tu też. Halo, czy ktoś tu jest? Hmm. Kurczę. No jest ciężko. Aha, to jest już koniec. Nie, nie.
Dobra, trzeba tutaj być uważnym. Nie wiem, może... Dobra, a właśnie, lecimy też trochę wyżej. Musimy jeszcze sześciu załatwić. Kurde, mamy dwie minuty. Szybko, szybko, szybko. Ktoś tu był. Typ. Szybko. Tam jest ta siekiera, gonimy ją. Gonimy tą siekierę. Nie uciekniesz przede mną. No, mam jednego killa chociaż. Chociaż tyle dobrego, co nie? Dobra. W razie idziemy jeszcze tu do góry. Nie, tak nie wbijamy. Wydawało mi się, że ta siekiera się ruszyła. Ty, zostało dwóch i minuta. Dwóch. Dobra. Dobra, nie ma. A, czekajcie, to trzeba ogarnąć szybko. Ej, ale fajna gra, muszę kurde więcej w takich na Hypixel. Mi się takie... Czekajcie, bo bym jeszcze coś tu ominął. Trzeba tu wszystko dosłownie sprawdzać. Mogło się jakieś T N T schować. Tutaj też ktoś mógł... Ej, ej, ej. Hmm. To się jakoś jeszcze wy... wyżej wejść. Kurde. Tam jeszcze są, patrzcie. No, za dużo tego jest. Ej, ludzie, ludzie. Jeden został. A dobra, już nie wygramy tego. Kurczę. Jeden został tylko.
Play again. A jeszcze raz, moi drodzy, gramy ostatnią rundkę. I zobaczymy, kim będziemy. Na początku, już jak będziemy szukać, to ja. Dobra, chowamy się. Dobra, idziemy teraz gdzieś na górę. Totalnie na górę. Bo obczaiłem już sobie fajne miejscówki, gdzie można byłoby się schować. Dajcie tu. Jeszcze tak. Ło, patrzcie na to, gdzie jestem schowany. Dobra, dwóch już, już jeden poległ. Nie jestem jako pierwszy, więc jest sukces. No, już tam szukają. <laughs> O kurde, ile się tu... A, dobra. Nie będę jako ostatni. Ty. Nie, mnie nie znajdą. Ja będę tu pięć minut sobie mam siedzieć. Bo to... Ty już siedem szuka, kurde. Najgorzej, że mam tylko trzy serca. O kurde. Trzech, dwóch! Czy ja i ktoś został? O, no to kurde, jestem praktycznie, że wygrywam tę grę. Już. Patrzcie, ale... Mega dobrze, bo widać tylko tą końcówkę. Ja się nie mogę ruszać. Nie, kurde! Nie, ale to była dobra kan, drugie miejsce miałem. O nie, no to coś będzie koniec. Trzeba jeszcze jedną... Ty, a może jeszcze jedną? Nie, chyba już nie.
No, trzeba znaleźć. No to wygraliśmy. No. Chociaż... Ej, ale to była dobra kampa, bo mega dużo osób na początku poległo, a tak była ta wygrana. Słuchajcie. Dobra, nie wiecie co, ja już wyjdę sobie. Kurczę, ale było dobrze, drugie, drugie miejsce jako tego. Przedostatnim nie znaleźli, kurczę. Ostatniego to jakiś inny jeszcze typ był, którego znaleźli. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. My się widzimy jutro w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się i się.